Placyk kolejny, 18 roczek, 19 roczek, Romkowóz. 18 roczek, ceny nie pamiętam, przed momentem widzowie pytali, ale wersja jest maśna, można powiedzieć. I chmurka nam nie wytrzymała i baniutka posiąpiło troszkę, subtelnie co prawda, ale posiąpiło. 14 rok GLA, druga sztuka dzisiaj. Placyk pana Lika jest znany i lubiany, bo tutaj braliśmy swego czasu, przepraszam, trochę pojazdów. Alrod taki sobie. Jaguar, Jeon, Leon, żeby nie mylić. Mondasek. Tutaj widzę, pan Alik nabył jakieś grube Audi i w RC 4Motion przyjemniaka po 17 roku. Ceny nie znam, ale wszystkiego można się dowiedzieć. Ciśniemy dalej. Już tu wbijamy tu. A, to ładne rzeczy widzę. Szukam A4 albo A5 albo Volvo V. Znowu kolejna z 15 chyba dzisiaj. Bez S-Line, ale Quattro. Co za ochmurowanie. Cała kolekcja. <laughs> Brzydactwa takie robią, że naprawdę Państwo... Jeszcze kot po dachu połaził. Kot to już nie wie, po czym się ślizgać. S500, powiada Alik. Za dychę? Za 15 mogą oddać? No właśnie, zawsze taki pazerny jestem, że nowy znaczek Erki, nie mam zdania. Ktoś na mnie gwizdże chwileczkę. Nie, to nie na mnie, całe szczęście. Piękne. A, nowa buda. Quattro, żadna, 20 dzisiaj w nowej budzie, żadna z nich nie jest w S-Line. Ani żadna, ani żadna.
Ten będzie drogi, bo Rudy zagościł. Rudy z czterej pancerni pies. Bez esa, bez esa, bez esa. Takie jakieś wszystkie gole, gole dupce. O kurde. Prawie jak satanista, gdyby tak oczko wyżej. Alik do roboty przyjechał starą leciwą piątką. Jakieś pozostałości po meczach. Białe w RC z panoramką, przyjemny. Pytanie, czy Alik jest na chacie. Fajny. Jakiś kapelusz tam jest. Kamerka jest. Kamerka jest. Pytamy coś? Ale co znaczy idziemy jeszcze? Fajny jest czy nie?
Biały.
Ha, to po chuj przy nim stoicie, jak jest biały. Czarny. Po co sobie dupę zawracacie, jak wam się nie podoba biały? Chłopy, męskie decyzje. Czas biegnie. A chmura nas goni. <laughs> Szukamy zielonego czy żółtego? Czarny nie, szary nie, biały nie. Zostaje żółty, pomarańcz i seledyn. Dobra. Czy coś tu jest, co nas interesuje? Autobus. XC9. Pfu, pfu. Tam jest Tiguan w RC i biały. A co za felga w tym Audi? Zobacz pan. Jakieś udziwnienie. Amelinium. Coś brzydkiego. W środku też obrzydlistwo jakieś. To. Długi w Sportline. A państwo szukali czegoś ładnego w Lauri. Lauri jest dziadkowozem, ale Sportline jakby jest ciekawszą propozycją, oczywiście tylko w moim przekonaniu, ale <laughs> Ali chyba sprzedał te auta, wycofał w pokrzywy, bo widzę świeżo przejechane. Wyglądają tu okrutnie w tych pokrzywach. Ale wierzcie mi, że one stały tydzień temu z przodu, są sprzedane i dlatego je wycofał, żeby już nikt przy tym <laughs> nie grzebał. Fury Alika w pokrzywach. Ci, co to wymyślili <laughs> przy tym.
Przy tym cholera <laughs> białym, jak się on nazywa, Arteonie. Dobra. Czy coś tu jest, co nas interesuje? Autobus XC9. I sobie spokojniutko tropem węża zawijamy. Ali kupił mini na prąd. Fajnie, ale kupił też BMW. A nie, to Alik do roboty sobie. O. Jednak ten Alik skromnością nie grzeszy. Tu gdzieś widziałem felgi ładne. Czy nie wiem, czy ładne. Ale widziałem cały stos alufelg. Zatem... Ho, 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 ho.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.